Moi drodzy, witam Was w Ciszej niż Myśli. Dzisiaj chciałem się zatrzymać nad jeszcze jedną krainą, tak to nazywam, przez którą przechodzimy, wędrując do naszego wnętrza, rozbudowując naszą duchowość. Krainę, o którą bardzo często w rozmowach ludzie pytają. Kraina pokoju wewnętrznego. Takiego rzeczywiście wewnętrznego pokoju, związanego z pewnym, to tak nazywam, może zbyt wielki termin, ale z takim pewnym wewnętrznym oświeceniem, takim ustawieniem odpowiednio hierarchii wartości, szczególnie gdy dotyczy to czegoś, czego doświadczamy z zewnątrz. Moi drodzy, różnych szukałem metod na uzyskanie pokoju wewnętrznego. Różnych, naprawdę. Ale w moim akurat przypadku sprawdziły się dwie rzeczy. Pierwsza to niewątpliwie cisza. Cisza. Dawanie sobie tego komfortu bycia w ciszy i słuchania siebie. Drugi sposób, gdy przychodzą jakieś niepokoje, jak u każdego człowieka, u mnie też przychodzą niepokoje, przychodzą pytania, robię jedno. Nie tylko cisza wtedy, ale z tymi pytaniami ja sam nie dyskutuję, nie zatrzymuję się nad nimi. Czy dobrze coś wybrałem, dobrze coś zrobiłem. Ja je od razu daję pod konsultację komuś. Wiecie, gdzie uzyskam szybką odpowiedź i to mnie uspokoi. Oczywiście komuś, komu w miarę ufam. Wiecie, to zaufanie w moim wypadku, kiedy ja dopiero buduję środowisko swojego życia, opieram wybitnie na intuicji. I tak zrobiłem na przykład wczoraj. Intuicyjnie pewnymi rzeczami się podzieliłem z osobą, której tak naprawdę nie znam, ale poczułem, że tam mogę. I do niej po prostu napisałem. I pokój wrócił. Nie zatrzymywać się nad tym, nie zadawać sobie zbyt wielu pytań, czy dobrze, czy nie tak, czy owak. Wiecie, nie pozwalać sobie na dialog z problemem. O, czasami naprawdę urojonym problemem. Pozwolić mu w ciszy odpłynąć.